Ale cześć chłopaki, no cześć!
Cześć, cześć, Palion.
Kurde, powiem wam, że widzę was z innej perspektywy i czemu jesteście tacy sze, sze, szerocy?
Cześć! Palion! I ty chyba na siłkę zacząłeś chodzić!
No jest jak jest.
Aha, no pewnie. A, moi drodzy, zobaczcie, jaką mam koszulkę. Uwaga, jest głowa Paliona, a tu jest głowa Olka i Leona, przyjaciele. Tak kozacka koszulki, takiej kozackiej koszulki jeszcze nie było, ale będzie, lada chwila na sklepiku.
Chwila, chwila, chwila.
Chodźcie.
Palion, a jak widzowie wbiją sto tysięcy, to dodasz do tych Robuxów nam te koszulki?
No oczywiście, że tak, oczy, oczy, nie,
O!
Jest!
nawet nie, koszulki to wam od razu dam, jak będą. Eee, pytanie, tak, widzowie, na sto tysięcy subskrypcji na tym kanale kupuję chłopakom dużo, bardzo robuxów, także subskrybujcie, link w opisie, eee, no, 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 na dole.
O. Ale... Ale koszulki już są, koszulki już są.
Ale...
Eee, jeszcze nie wiem, możliwe, co to jest?
Są na sklepie, bo widziałem.
Czekaj, to chyba inna, to chyba inna, bo są serie, jest jeszcze nowa, ale to tylko z wami,
Ale to nie ta koszulka, o której mówisz.
Jeszcze nowa? To nawet ja nie wiedziałem.
tylko i wyłącznie z wami. No, potem pokażę ci, dobra.
Ale fajnie.
Eee, kupujemy coś?
E, ale ja nawet nie mam tokenów.
No na pewno musisz coś kupić, zdecydowanie.
Ale tak, ja jestem Palion, więc zaraz kupię za Robuxy milion, a my nic nie kupimy, bo ich nie mamy!
Dobra, to... <laughs> Czekaj, kupuję tokeny. Ile kosztuje? pięćdziesiąt, dobra. Ale ja was będę bronił. Widzowie, dzisiaj spędzimy noc w tym oto sklepie.
Czekaj, co? Ja myślałem, że będę musiał na kasie pracować, a nie ma opcji, że ja będę spędzał tam całą noc.
Ej, chwila, czekaj, co? Ja nie będę tam spał, Palion. Ej, Palion, ty nam możesz kupić broń.
Dobra.
Kup nam, kup nam, kup nam.
Czekaj, amunicja. Dobra. Można jeszcze?
No kupuj, pewnie, dawaj, dawaj.
O kurde! O kurde!
Ukradłem mu. Ukradłem. Nie, nie ukradłem.
Dobra, a co, co, ja mam dwa, dobra, kupimy widzowie jeszcze, żeby mieli, ale nie wiem na czym, ja nie wiem, ja nie wiem na czym polega ta noc, na razie widzowie przygotujmy się, bo czuję, że będzie potrzebna ta kasa.
Ale nie wiem, czy będziemy mieli, <laughs> ale może.
Dobra, kto, jedna osoba ma pistolet, dawajcie.
Mogę to być ja, mi to nie przeszkadza.
Dobra, jedno mogę kupić to i bierzcie amunicję.
No dobra, to ja będę... Uhu!
Dobra,
Ty.
Ale kup mi jeszcze jedną.
ile macie amunicji?
Ej, no nie zabieraj!
Ile macie?
Ja mam sześćdziesiąt,
Ja
A,
sześćdziesiąt.
zero.
weź.
Ale to jest amunicja do A R, a nie do pistoletu, ty głupku, dawaj to!
A, faktycznie! Faktycznie.
No ale on mi zabrał!
<laughs> Medykamenty jeszcze są, weźcie sobie każdy. Macie?
Mam.
Dobra, kurde, ale ja nie wiem, czy nam to starczy.
Ej, Paliona, kupisz mi jeszcze jedną amunicję?
I latarki każdy, lata... Ej, starczy dla każdego, patrz. Let's go.
Paliona, kupisz mi jeszcze jedną amunicję?
Mam zero, zero tokenów mam.
Oddawaj, Olek!
Musi starczyć, idziemy, idziemy.
No wchodźcie tu, nie ma opcji, że ci oddam.
Jeee, wchodzimy do sklepu. Dzień dobry, dzień dobry.
Ej, a, ej, ale chwila, chwila.
Ej, tu jest jakaś lepsza broń!
Czekajcie, bo, bo
Dzień pierwszy.
Ej, co to jest?
my wchodzimy do sklepu. Po co nam jest w ogóle broń? Ja
No właśnie nie
Ej,
myślałem, że idziemy na zakupy.
wiem. O kurde!
Palion, kup tą. Kup ją, kup, kup ją.
<laughs> Nie, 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 nie,
Kup,
Palion, a
nie.
kup, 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 kup,
kupiłbyś mi to? Kup,
Nie,
kup,
kup, kup, kup.
nie!
kup, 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 kup.
Nie kupujemy tego! Bo pewnie, bo obstawiam, że ta gra polega na tym, że jak zginiemy, wszystko tracimy i będzie trzeba na nowo kupić.
Dlaczego?
Ej, mogę zjeść burgera, mam więcej energii.
O, to wtedy kupisz?
Ej, tu jest, tu jest miecz.
Jak?
Yo! O nie, sorry!
Ej, dlaczego...
Kogoś uderzyłem.
Nie mnie.
Mam dwie apteczki. Ej, mamy zabić tych pracowników, czy nie?
Zbieramy, chodzimy po sklepie, pozbierajmy wszystko, co jest na półkach.
Ej, mamy na to cały dzień.
Ale ja już nie mam miejsca w eku.
Ej, tu coś jest, pozbierajmy wszystko.
Ej, to jest apteczka normalnie, ale ekstra.
Amunicja do karabinu szturmowego, pięknie.
O, to, to mi... No, ale Olek, ty nie bierz amunicji do karabinu!
<laughs>
<laughs> Ej, Olek, serio, zostaw mu, to teraz walczymy o życie, ja nie, ja nie wiem, bo tu jest teraz świetnie, ludzie sobie chodzą, pracują wszyscy, a ja nie mam pojęcia, co tu będzie w nocy.
No, a my w dzień chodzimy z karabinami po sklepie, to jest całkiem normalne.
Więc ja, ja, ja naprawdę włączę sobie muzyczkę aż i czekajcie, czy my tu mamy coś? Hmm. Jest, to, to jest, co to za sklep jest w ogóle? Tu jest, jest jedzenie, są meble.
To jest Walmart.
Aha, czyli wszystko, okej, czyli wszystko naraz.
Wszystko w tym sklepie jest.
Dobra, gdzie my tu możemy iść? Gdzie my tu możemy... Ej, tu coś jest!
Gdzie?
Tu jest amunicja, ale nie wiem jak ją... Tu jest shotgun! Weźcie to!
Co?
Chodź, Leon!
To niech Olek weźmie.
Ja nie mogę brać amunicji, a nie wiem czy mogę.
Bo Olek ma tylko pistolet.
Dobra, weź sobie, a tu jest też... A, ty sobie, Leon, bo ja mam fulla, weź sobie e, amunicję.
Yo! Ej, to jest pistolet.
Dobra, a gdzie jesteś?
E, tu gdzie byliśmy wcześniej.
Dobra, idę.
Ej, zabrałeś amunicję do shotguna.
Do shotguna?
A to jest kolejny. Ej, to jest kolejny shotgun.
A, to weź sobie, a nie, tutaj...
O, idę, Palion.
Ej,
Gdzie jest ta amunicja?
Nie, kurde, nie ma, to była do shotguna jednak, nie wiedziałem.
niepotrzebnie ty to wszystko kupiłeś.
Palion! Gdzie amunicja?
Nie ma, nie ma.
No, mówiłeś, że jest do karabinu.
<laughs> Nie ma!
Ale to jest shotgun jak coś.
Zaraz będzie noc! Chodźcie.
Shotgun tu jest!
Ja nie mogę.
Szukamy, ale Leon ma przecież M cztery. Dobra, ty będziesz na blisko, Olek strzelał, ale on na daleko, ja też razem z nim. Dobra, czy jest coś jeszcze? A co robi ten napój? To.
E, daję ci energię. E, tylko czekaj chwilę, ja upuszczę przedmiot,
Napój.
Aha.
sprawdzę.
A jak upuścić przedmiot G, okej.
O, daję energię, daję energię. I burgery też dają.
Biuro prezydenta? Ej, chodźmy. Nie można.
Dobra, energię dostałem. Wezmę sobie jeszcze, zaraz, zaraz sobie wezmę.
Ale ja nie mam amunicji!
Dobra, dobra. Wiecie co, mi się wydaje, że musimy poczekać po prostu, bo my tutaj nie mamy co robić na razie.
Palion, ty
Kończy się już dzień.
Musimy...
kupiłeś latarki, a tu są za darmo.
Co?
No.
No, pistolety też są za darmo.
Ale ja mam lepszą, ja mam lepszą, ja mam większą...
No co to, one są takie same?
A nie... No chyba żart. No bez żartów, ej.
<laughs>
<laughs> Beka z siebie.
No serio?
A tu jest pistolet,
Dobra.
<laughs>
Ale ap apteczek mamy mało.
tu jest pistolet, nie wiem, czy to twój.
Ja, co, co tu będzie biegać po tym sklepie w nocy?
Nie mam pojęcia nawet.
No właśnie nie wiem. Ale chwila, ja chciałem iść tylko na zakupy, Palion.
No ja też chciałem iść na zakupy, tylko widocznie zostaliśmy pracownikami tego sklepu. Dobra.
Ej!
Ty mogę to podnieść.
Ta latarka cały czas działa, wiecie o tym?
Pa.
No.
Ale fajnie.
A, d b, noc! Noc!
Jeszcze
Noc.
Jak to noc?
nie... O, to ja idę spać.
O my g.
Ja też idę spać, Palion, obudź nas potem.
Nie! Jak spać? Po co nam bronie?
Dobranoc.
Po co są bronie w tej...
Co?
Ej, wy jesteście mniejsi?
Ej, tu trzeba się barykadować, ale my jesteśmy głupi.
Ej, zabijcie ich!
Ja się barykaduję.
A ich trzeba zabić?
Tak, zabij! Oh my god. Nie mam naboi, dawaj! Dobra.
Ale ja zaraz nie będę miał ammo!
Ej, ja też nie mam ammo.
Ej, co jest?
Ja mi...
Ej!
Braknie mi...
Ej, ja coś jestem mocni!
Strzelajcie do w głowę, strzelajcie w głowę, leciutko.
Ale to nic nie daje, to nic nie daje.
Nie, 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 nie strzelajcie full auto, bo to jest marnowanie amunicji.
No dobra, dobra, ja nie strzelam.
Patrz, głowa, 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 głowa.
Ej!
Ej, oni są mega twardzi. My mamy za mało amunicji.
Nie.
Ile trzeba ich pokonać?
No ja nie mam w ogóle amunicji, ja mam piętnaście, jak ja mam się bić?
O kurde, o kurde. Pomocy!
Radzę sam.
Pomocy!
Dobra. Uuu, co to dropło?
Ej, a ja mam, dobra, ja mam broń wręcz na wszelki. Dobra.
Ej, ja mam jakiś, ja, mi, ja mam jakiś gem, ale nie wiem, co to robi.
Dawajcie. Czyli my, my musimy się barykadować. G M to możesz kupować za to bronię. Ale to nie teraz.
Ej, ja nikogo tu już nie widzę.
Dobra. Ja też nie widzę. Jezu!
O! To kto mi go zabrał?
Dobra, nice. Chodźcie, uciekamy. Nocy już nie ma długo, nie ma dużo. Mi się wydaje, że po prostu musimy przetrwać do ranka i tyle. Tak obstawiam.
No tyle chyba styknie, tylko jest jeden mega problem.
Jaki?
Zostało mi dwadzieścia ammo.
No ja mi, mi trzydzieści.
A mi osiem.
Ej, nie ma, ale pierwsza, ale pierwsza noc jest banalna, spokojnie, nie martwcie się.
Ale na jednego typa zużywam dziesięć.
Musimy potem wyjść ze sklepu i kupić mega dużo amunicji, coś tak czuję. Bo nie, nie jest z nimi zbyt łatwo.
No, nie mam gemów.
Nie, nie ma, widzicie kogoś, a nikogo?
Nikogo nie widzę.
Nie, już chyba nikogo nie ma, zabiliśmy wszystkich.
Zobaczę, zobaczę przy wyjściu, czy jest ktoś. Dobra, to sobie wypiję. Proszę bardzo.
Ja okrążam ten sklep i nic z tyłu nie ma.
Energia nabyta, proszę państwa. Energia nabyta. O, jest typek! Zobaczmy, jak działa ta broń. A, a, a.
Eee,
Zostawię. Zostawię. Jest! Dobra broń! To nikogo nie ma? Nie ma. Pewnie ta broń zbije o wiele więcej. Chyba ją kupię. A to zaraz.
jaka broń? Ta złota?
Ta złota.
O, dzień!
Dobra, co, co myślisz, że będzie lepsza?
No na pewno będzie. Gdzie
Nie,
Dobra, kupuję jej.
jesteś?
nie, nie, nie będzie, nie będzie!
Ej, to jest scam! Pisało dziewięćdziesiąt pięć robuxów, a teraz sto czterdzieści pięć!
Ale scam!
To jest, ale to jest tylko skin, Palion!
Scam. A, no to nie, to mam tu gdzieś, to nie. No chodź, wychodzimy.
Ej, ale Palion, chodź, chodź.
Ej, nie mo- nie mogę wyjść, żeby kupić amunicję?
Jak to?
No nie.
Nie no, nie, no ja nie mam ammo, jak ja niby mam walczyć?
S s jak to ma wyglądać ta gra, żeby prze ten, przetrwać?
Eee, ktoś...
Chwila, a szukajmy, może gdzieś w sklepie można kupić ammo.
Nie wiem, naprawdę, ej, mega, mega przypał. Dobra, ale...
Nie no, bo ja teraz zginę, ja nie mam w ogóle amunicji.
A gdzie, a gdzie, jak można da się otworzyć sklep? Kamera shake, nie.
Na pewno nie.
No nie widzę, a może już ich zabijemy?
No nie, no to jest głupie, żeby ich teraz zabijać.
Ej, pracownicy nie mogą zostać zranieni. A zabarykadujmy, chodź bazę zbudujemy. Może zwyczajnie zbudujemy bazę i oni do nas nie wejdą.
O... Okej, to zróbmy, tylko mamy bardzo mało czasu.
A, ale wiecie, że w sumie o to mniej więcej chodzi pewnie.
Na pewno o to chodzi.
To chodźcie. Mam pomysł!
Palion, szybko, musimy zbudować bazę.
Chodźcie! Chodźcie, będziemy tu u góry.
Tu u góry, czyli gdzie?
Pyk, tu. Dawajcie do mnie.
A jak ty chcesz tu wskoczyć?
Dawajcie tu do mnie.
A myślisz, że ja wiem, gdzie ty jesteś?
Poczekaj, poczekaj.
Po... Od wejścia po prawej czy po lewej?
O nie, zniknęło to, no nieźle. Eee, jakby ci to powiedzieć, na środku.
Widzę cię. To nie jest środek.
Zbierajcie wszystkie meble, zbierajcie meble.
I patrz to, co ja zrobię.
Zabieram.
Pa, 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 patrz.
Zbieramy meble.
Tu i ja będę tutaj.
Robimy, robimy barykadę, patrz. No i mamy wejście już. Jest cool. Ale czemu nie mam amunicji? Ja... Ej, może tu da się kupić amunicję? Proszę, no powiedzcie, że się da.
Gdzie tu kupić ammo?
Yo.
Gdzie jest amunicja?
O, nie działa.
Tu jest miecz
Pa!
Nie wiem.
świetny!
Ej, Palion, pana to!
Zawsze zaczynają od A R plus amunicja. Aha, to jest dobre. To jest dobre.
Ej, patrzcie na to, co ja robię!
Dzień! Kończy się! Panie, nie ma, nie ma tego. Uff.
O nie. Dobra, ja chyba to przeżyję, bo się schowałem.
O kurde, idę. Idę. Dobra, jestem.
A gdzie jesteś?
No tu, gdzie bazę zbudowaliśmy.
Ej, oni tu nie mogą tu wejść, ale słabi.
O! Jest.
Patrz na to, zrobiłem, zabarykadowałem!
Ej, a do, do nas... A przecież oni tu wejdą na luzie.
No, aha, faktycznie, yy, czekaj.
Ja nie mogę.
Czekaj, czekaj, ja to podno, pod, podniosę to.
Spróbuj to pionowo, spróbuj pionowo to dać.
O!
A, idzie do nas, zobaczymy.
Pa, nie wejdzie.
Oh my god!
Jak?
Jak on tu wszedł?
Palion, ja nie mam ammo, musisz mnie ratować!
Jak on tu wszedł, ty? No patrz.
Bo...
Ej!
Zabij go.
Jacyś mocni teraz idą z jakimiś laserami.
Palion, proszę, ja mam jedno ammo, ratuj, ała!
O kurde.
Palion, jest tu, jest tu!
Ja nie mam broni! Nie, za ścianą są, za ścianą są.
Ej! Oni na półki wchodzą! Na półki wchodzą!
Stary. Alarm, czemu jest alarm?
No bo strzeliłem w typa.
Uciekaj!
Ej, ej. Co, ja amunicji nie mam?
O, co mamy zrobić? Co ja mam zrobić?
Czekaj.
Ej, czemu ich jest tak dużo? Umrę!
Co mam...
Pomóżcie, no!
<laughs> Zginiesz! Ja nie mam... Ja nie mam amunicji, ja nie mam jak ci pomóc.
Nie umarłem.
Proszę, przeżyj. O kurde, jest typek! Patrz. A, uciekaj!
No Palion, ale ja nie mam amunicji!
Spadam stąd, zginiemy. Oni są szybsi niż my? O stary, ale jest...
Tak, są!
Jest przewalone.
Ale ty nie masz ammo?
Nic!
Ja nie mogę, tu jest, tu jest!
Ile ich jest? Ile? Jak ty biegniesz?
Uciekaj, uciekaj!
Na shifcie!
Shift, shift, shift! I bierz żarcie na energię!
Yo! Dobra. Tam chodź, w prawo.
Musimy lepiej zbudować naszą bazę, Palion!
Kurde. Ej, ja chcę, żeby Olek przeżył!
Ale Olek nie żyje.
Przeżyje?
Nie, Olek nie żyje.
Jak nie żyje?
No nie żyje.
I co? Już go nie ma z nami?
Dobra.
Ej, odrodziłem się, ale nie mam żadnych itemów.
Kupiłem! Kupiłem ci, kupiłem ci, żebyś się odrodził, tak.
Serio? Jesteś wielki, tylko nie mam żadnej broni.
Dobra. Dobra, mam energię. Aaaa! Uciekaj! Oh my god,
Ej!
O, dzień.
dobra.
Dobra, robimy bazę, robimy bazę!
Trzeba, trzeba, no nie wiem, bez sensu, że... Jakbym wiedział, to bym kupił tysiąc na amunicji, nie? Ale nie wiedziałem. Dobra, trzeba... Z...
Ej, chodźcie tu! Nie, Palion, chodź tu pod początek sklepu!
Czekaj, ja, ja idę kupić broń z amunicją od razu. Plus amunicja.
Ej, dobra. Ale ekstra.
Tu jest.
Itemy, które się wyrzuci, to wracają.
Dobra, sto dwadzieścia robuxów.
Ile? Nie kupuj tego.
sto dwadzieścia robuxów, żeby co rundę mieć, ale co rundę będę miał. Dobra, no chyba, chyba tak będzie git. E, o! Mamy to.
Palion, chodź tu!
Cyk. Czekaj, zbieram.
Zrobiłem nam bazę.
Kurde, będę miał tylko sześćdziesiąt na moment. Idę, idę, idę. Zjem se to. I to. Dobra.
Klasa, idę. Gdzie ta baza?
Tu, na, na, na początku sklepu.
Dobra, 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 biegnę, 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 biegnę. Pokaż mi to. Pokaż mi, co masz i co robimy za bazę. Pokaż mi, co masz. Kurde, tych pracowników.
A gdzie wy jesteście?
Co ty zrobisz? Oni wskoczą tu ze śmietnika.
No nie. No, ale to weź jedną paletę, weź jedną paletę i, i daj ją tutaj na, na górę.
No. Czekaj.
Wskakuj tu. I oni tu nie wejdą.
A nie, nie będą nas bić?
Widzisz?
To zróbmy to, nie robimy tego większego.
Nie, nie, nie.
To jest takie małe.
Dobra, walić.
To jest mega małe.
<laughs>
Nie ma czasu! Zrobimy w następnym dniu, chodź tu! Tylko daj to.
Dobra.
Ej, ale... O, dobra, dobra.
No przecież oni nas będą bić!
No jak
To jest
Nie będą nas bić,
niby?
śmierć! To jest śmierć, to jest śmierć.
spokojnie!
Palion, przecież my się znamy lepiej niż ty chyba, nie?
Ale oni będą się bugować o te ściany i nas zabiją.
Nie, nie będą.
Nie będzie tak. Tylko się nie ruszajcie.
Trzeba to zrobić większe. Jak to zrobić?
Tak.
Jak to się...
Dobra, dobra.
Już nie... No
Jak to się
Tu, tu.
czas się kończy!
przesuwa? Y. Jak to się przesuwa?
No masz pod trójką tu R, R, R.
Nie wiem, nie wiem, nie mam pojęcia.
Jeden, dwa, zobacz.
No i zepsułeś nam bazę.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Dobra, ja to zrobię, ja to zrobię, chodźcie tu.
Szybko.
O kurde.
Ale kończy się dzień!
Już, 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 już.
Szybko.
Dobra, dobra, daję, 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 daję.
Jak to robisz? R?
No chodź tu, wejdź tu do środka, Palion!
Dawaj.
I odejdź, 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 odejdźcie, bo nie mogę postawić.
Szybko!
Dobra.
Ale żeś dał! O kurde.
Ej.
Co jest?
Dobra, jest, nie wejdą, nie wejdą, nie wejdą, nie wejdą.
Oni to mogą rozwalić pewnie!
Nie mogą, nie mogą, nie
Co?
Na sto procent mogą.
mogą.
Patrz, on to bije!
Że nie rozwalają.
On to bije!
Ale niech se bije.
<laughs> Co?
A, mówiłem!
Co? Jakim cudem to rozwalili?
Mówiłem, mówiłem, że to jest bez sensu. To by było bez sensu, jakby się tak dało.
Dobra, ale przynajmniej wiemy, musimy zbudować lepszą bazę.
<laughs> Trzeba zrobić większą! Ej, gdzie moja broń? Dobra, mam już. Uciekaj! Plecy masz. Dobra, nie żyję. Olek! O nie, o...
Ja tu jestem na kasach stoję, spokojnie, żyję.
Uważaj, Olek!
Ej, tu nikogo nie mam, więc jestem bezpieczny.
Dobra. Elegancko. Jo cię kręcę, jak mamy przeżyć w te...
Ile masz ammo, Palion?
Eee, trzydzieści. Mega mało.
A gdzie wy jesteście, to wam pomogę.
E, na samym końcu.
Po drugiej stronie sklepu. Po drugiej stronie sklepu. Dobra, zabij...
Ała, ała!
O, on cię bije.
O nie.
No to zrób coś!
O nie, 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 o nie.
<laughs> Co to da? Co to robi? Oh my god! Idę w drugą stronę. Aaaa, uciekam stąd. Kurde, idę tu, nie!
Ich jest za dużo.
Stary, zwiewaj! Plecy masz!
Oh my god, oh my god, on jest chyba szybszy. Oh my god. Ja chcę przeżyć. Ja chcę przeżyć.
Nie ma mamo, nie ma mamo, nie ma mamo!
Jak mamy przeżyć? Nie mam amunicji.
Nie wiem. Dobra. Ej, to jest mega easy w sumie takie przy-, Ej, co tu jest?
Kurde. O, dostałem. No to jest przecież nasza baza.
Aha, tu już w tym miejscu jesteśmy?
Dobra, skaczę na półki. Woohoo, let's go.
Ale oni tu są!
Ej, to ty! Jezus, wystraszyłem się. Dobra, spadam. Mamy dużo czasu, mamy dużo czasu jeszcze, luz. Przeżyjemy, przeżyjemy. Ej, nie.
Dobra, oni...
Ale jak nie zbudujemy lepszej bazy, to będzie koniec.
Ej, znalazłem buga! Oni nie wchodzą na kasę samoobsług.
Ej!
A, wchodzą! Wchodzą jednak!
<laughs> Niezły Bóg, niezły Bóg.
Palion, a co ja mu za te kryształki mogę kupić?
Za kryształki, ej, nie mam pojęcia, no nie tutaj. To dopiero potem chyba jak zginiesz możesz kupić. Czemu on dalej za mną biegnie?
Dobra, dawajcie pod początek sklepu.
Jest,
Dawajcie początek
O, dzięki.
zmienił się.
sklepu, dawajcie początek sklepu.
No co mogę kupić za Robuxy? To jest kupić dwa razy, aha, więcej miejsca na przedmioty, a szóstkę. A, więcej miejsca na przedmioty, no to bez sensu. Wystarczy sobie wyrzucić tą rzecz i widzowie, mamy mo mo możliwość zjedzenia. Pyk. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Da się to jakoś otworzyć?
Ej, energię można mieć więcej procent, co jest grane? A apteczka? O, zdrowie, let's go. Ja nie mogę, czekaj, czy ja...
O, o, apteka, apteka, apteka.
Czy ja mu... Czekajcie, bo ja muszę mam amunicję, róbcie wszystko, co musicie. Spróbujcie zrobić taką większą baz bazę obszerną, ja idę po broń. Dobra, please. Takie wiecie, to co, to, co ty Leon zrobiłeś, tylko żeby to było trochę jakby większe?
Dobra.
Czemu? Ej, amunicja do karabinu nie, szturmowego. To nie jest, to jest do twojego.
No.
Amunicja A R, okej. Okay.
Ile kosztuje A R?
Tu jest apteczka, tu jest pistolet. Nie da się kupić A R niestety. Aha, bo to jest to, co miałem po prostu za zakupione. Nie ma więcej, no niestety, nie ma więcej. Idę, znowu mam sześćdziesiąt naboi tylko. Let's go, let's go, idę do was. Co wam pomóc?
No, na pewno musisz przynieść jakieś tutaj kanapy, balony.
Jakie balony?
Nie wiem, sobie wymyśliłem teraz.
Po co balony? Nie no, co ty, co to za baza jest?
<laughs> Ale...
Co?
Ale nam to zniszczą, nie?
Przynoś metal lepiej!
Metal, a, a faktycznie, metal nie metal. A jak ty to obracasz dookoła świata?
No klikaj trzy, dwa, jeden i R, R i w końcu ci się uda.
Na bok. Nie, nic nie, nie, nie przesuwa się.
No przesuwa się, R naciśnij.
Aha. A. A jak to obrócić dalej? Kurde, jakie to jest ciężkie.
E, jeden, dwa, jeden, dwa, trzy klikaj.
Dobra. Czekaj, R.
O nie, o nie, koniec, koniec!
Nie no, błagam, co ja robię?
Wsiadaj tu, wsiadaj tu!
Co ja robię? Aaa!
Dawaj tu, dawaj tu! No dawaj tu!
Aaa! Jestem. O kurde, o kurde, dawaj, za zabij go, zabij go!
Ej.
Pod nami!
Gdzie?
Tu! Ten, ja nie, co robi ten z laserem?
Ej, dobra, on, on alarm przywołuje i tutaj już wszystkich złap... Ej, zniszczyli mi!
Aha. Czekaj, próbuję, próbuję. Pa, ale tu nie mogłem wejść! Czy oni rozwalam tą lodówkę?
Oni chyba rozwalają lodówki.
No, życie...
No chyba se żarty robisz. Te, niszczą!
Dobra, damy radę.
Niszczą.
Ale tu gdzie stoimy, tu gdzie stoimy z Olkiem nie mogą zniszczyć.
Faktycznie! Ej, niszczą tą lodówkę!
<laughs>
Oh my god.
Tu nie zniszczą, tu nie zniszczą, patrz.
Serio. I mamy tak przewalone.
Nie, tu nie zniszczą.
Jesteśmy bezpieczni?
Nie ma opcji, żeby zniszczyli.
Ej, ile jest pod nami?
Ej! Rzuciło mnie!
O kurde. Dobra, Olek, bo ty zginiesz zaraz, uważaj.
Ej, spoko, nie widzą mnie. Ale głupki.
Halo, ludy!
Ale głupki nie widzą mnie!
Lud! Ej, ta noc jest dłuższa, czy mi się wydaje?
Jest o wiele dłuższa.
Ale nie ma ludzi, ty! Patrzcie, no nie ma.
Ej, oni się chyba zbugowali, bo patrz, patrzcie, ja stoję tu normalnie, oni do mnie nie przychodzą.
No jest mega, mega bezpiecznie, nic się nie dzieje.
Widzisz, zrobiłem dobrą bazę.
Ale serio, patrz, zbugowaliśmy ich, nie? Bo my stoimy
No.
No tak.
jakby, nad, oni są nad nami, a nie mają co zniszczyć pod nami tak naprawdę.
Tak, tak, tak. A ile tu jest nocy?
To jest O B, no nie mam pojęcia szczerze. Ale to jest...
A może tu jest nieskończoność nocy?
To...
Zbugowaliśmy grę! Co?
Tak, cały czas tu będziemy i wygramy.
Serio, patrz, zbugowaliśmy grę.
Haha.
No nieźle.
Ale wy musicie być na górze, ja jestem na dole, mordy.
No ale oni, ale oni wszyscy na nas.
No, ale jak do nich podejdziesz, jak do nich podejdziesz, to oni zaczną cię gonić. Weź zobacz dla testu.
Ej, to są chyba w ogóle wszystkie...
Ej, beka, pa! Jestem pod wami!
Co? No co jest grane? Nie atakują cię.
Zbugowaliśmy ich!
Zbugowaliśmy ich, dobrze, dobrze, dobrze. Przetrwamy noc bez, bez szwanku.
<laughs>
Tylko potrzebuję energię, kurde. Dobra, zaraz się kończą. Ła! No co za gamoń? Ej, nie ma tutaj nikogo już. Nieźle. Takie easy. Oj, oj, oj. Pa, ile tu było, zobacz!
Ej, całkiem sporo.
Uhuhu, cały sklep tutaj był.
Ej, faktycznie!
Cały sklep tutaj był, no nie wierzę w to.
Ej, patrzcie, ta deska tam wisi w powietrzu, to jej też nie rozwalą.
Ej, fuck, ej, to tylko się trzyma na tej de... Jakim cudem to wszystko jest w powietrzu, patrz.
No, widzisz, jak ja zrobiłem?
Na czym to się trzyma? To jest, to jest najlepsza baza jak na świecie.
Nie mam pojęcia.
Co może być ciężej? Już jest piąty dzień.
No, no ona, ona jest niezniszczalna już.
Idę po naboje, idę po naboje, idę po naboje, me. Idę po naboje, idę po naboje, idę po naboje, me. Czyli co tam, nie, nawet nie wiem, czy musimy coś budować, tak szczerze.
Nie, ja bym na tej nie ruszał, tutaj zostały tak jak jest.
No też mi się tak wydaje. Gdzie jest amunicja? Halo, kupiłem! No gdzie jest amunicja?
No nie ma amunicji już.
No nie wytrzymam, no moja amunicja powinna tu być. Wydałem robuxy na to przecież.
No chyba, że ktoś ukradł.
Nie no, czekaj.
Ja mam zero.
Nie no, nie, nie ma nigdzie. To powinno, może na mapie to się gdzieś respi. Halo, amunicjo, amunicjo. Chyba nie. Burgerek, pićko, lecimy dalej.
Mordzia, kończy ci się dzień, pośpiesz się.
Spokojnie, jest tyle czasu, że... Co marasu.
No masz rację, jest dziesięć sekund, no.
Nie no, jest dużo, tu jest shotgun.
dziesięć, dziewięć.
Ale z shotguna nic nie zrobię. Mm-mm. Dobra, bierzemy, nie wiem, czy metal brać.
Nie.
Wezmę, wezmę, może się przyda nam, może się przyda nam. Jak przeżyjemy tą noc, to wygraliśmy grę. O, ja, moje, moje zdanie jest takie.
Okej.
Przeżyjemy tą noc, to to wygraliśmy grę, idę.
No to jest pewniak, że przeżyjemy.
Ja... Myślisz, że aż tak?
Ja jeszcze to bardziej zabarykadowałem, zobacz.
No.
A tutaj nam nie zniszczą pod spodem. Jo, cię kręcę, jaka baza.
Dałem tutaj lodówki, stołówki i wszystko.
Przecież skoczą, skoczą na to!
<laughs>
Yy, tego nie przemyślałem.
Serio, mogą tu wskoczyć, jak dobrze będą chcieli. O kurde, no to teraz mamy... O, teraz nam wejdą, zaczyna się noc.
Dałeś czadu, Leon.
O kurde. Pa, jest tam demon.
Ej, może coś się dostaną. Nie widzi nas.
Jest demon tam. Dostał. Ej, nie idzie do nas. Bo dopiero jak jest alarm, to idzie, to jak ten ziomek z alarmem przyjdzie.
O.
A, mega baja, co? Mega baja. Proszę, proszę ja was. Proszę ja was! Ludziska, halo! Ty.
Ja jestem królem tego tutaj, tej bazy, bo to jest mój fotel.
Nie. Le, Le, Leon zbugował grę.
<laughs>
Ej, Leon!
To!
Przyprowadź tu wszystkich. <laughs> Czekaj, ja idę.
No ja mam problem, bo ja wziąłem jedną rzecz i nie mogę jej położyć!
Oj, ludzie. Oni mnie nie gonią, ty!
Dlaczego nie gonią?
Ale mnie gonią, a ja nie mogę położyć jednej rzeczy i przez to ja nic nie widzę!
Jak nic nie widzisz? A, latarki nie masz. Czy co?
Nie, nie, po prostu mam, mam, mam w eku rzecz. Nic nie widzę przez
Uważaj!
No to odłóż tą
nią!
Uważaj!
rzecz.
Ale nie mogę właśnie!
No zginiesz, zginiesz! Już nie mam amunicji. Przeżyjemy tą noc na easy, nie? My byśmy przeżyli chyba milion no- nocy tutaj, tak szczerze.
No, bez powodu, no tak, no.
Serio. Ej, Leon, gdzie ty? Czemu ty tam biegniesz?
No bo mi się zbugowało, mówię!
<laughs> Błagam, przeżyj, to jest ostatnia noc, proszę cię.
<laughs>
No nie.
Nie dość, że zbugował grę, to jeszcze sam siebie zbugował.
Proszę cię, przeżyj. Goni cię! Go! Jak blisko!
No ale ja nie mogę tego upuścić!
Uciekaj! Uciekaj szybko!
Ty masz mało życia.
Serio, nie da się tego upuścić.
Trzech...
Serio, masz loa, ty zginiesz.
No ja wiem, ale ja naprawdę nie mogę tego upuścić.
A co, a masz jakiś masz jakąś lodówkę?
<laughs> Uwaga, giniesz!
Nie żyję.
Nie! Leon zginął w ostatnią noc. Nie, no błagam.
A ty jesteś słaby, Leon.
Nie, nie mam już amunicji w ogóle. Pa, Leon tu jest.
Jakim cudem?
<laughs> Zobacz, no stoi sobie tutaj. <laughs> Szeroki, szeroki jak szafa. Chodźcie tu, ostatnia noc! Ale jesteście, ale jesteście słabymi pracownikami.
Kończy się.
Kurde, wkurzył się, wkurzyli się! Och, co za piękny dzień. Nasza praca dobiegła końca.